Siemaneczko moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku na kanale Max's Farm. No i co? Witam was tutaj, nie bez powodu. Nie sądziłem, że to tak się skończy fajnie, ale zapraszam was do gąski. Mam nadzieję, że wszystko jest ok już. Mercy, ty zostań gnido mała. Mam nadzieję, że wszystko jest ok po nocy. Jak widzę, gąska siedzi, to dobrze wróży. Ok, siedzi? Czy jest poza? Siedzi, dobra. Także moi drodzy, ja was zapraszam. Coś na co czekałem. Szczerze mówiąc, czekałem na to 2 lata. I doczekałem się, wczoraj widziałem. Także tutaj wam teraz puszczę nagrania. Jakie dupeczki. Moje pierwsze małe gąski w życiu. Leż, leż. No i moi drodzy, doczekałem się, tak? Mamy małe gąski, także zapraszam. Także moi drodzy, jesteśmy u gąsek, mamy te maluszki. Nie jest ich dużo, bo mamy ich tylko 3, ale jest ok, moi drodzy, ja się cieszę. Za mną Fruzia. No i tak, i tutaj nie są odpowiednie warunki dla nich, bo tutaj są owce, są kurcze kaczki, są gęsi i jest dużo zwierząt i te warunki są takie dzikie bardziej i nie zostawiłbym ich tutaj, także moi drodzy, bierzemy cały ten karton i niesiemy je do góry. Także gąska, gratulacje, gratulacje wielkie, naprawdę. Także no, są 3, jeden jest taki słabszy, ale będziemy go poić, karmić, także wszystko będzie ok. Także moi drodzy, mamy 3 maluchy, działamy z nimi, lecimy z nimi do góry i ja jestem bardzo zadowolony, bo w końcu nastało to, że mam małe gąski. 3, bo 3, ale ja jestem zadowolony i takie będą fajne, także nieważne czy 3, czy 20, ja jestem zadowolony, mi nie są potrzebne większe ilości, także po prostu są 3, fajnie. Także mamy 3 maluszki, patrzcie. No, także działamy. Bierzemy po prostu cały ten karton. Także moi drodzy, gąska ma tutaj nowy domek. Zaraz jej powiększymy te całe gniazdko i zabezpieczymy ładnie. Jak na razie widzicie, ma tak to zrobione. No i idzie do maluszek. Co mogę powiedzieć? No, cieszę się bardzo. I teraz tak, dlaczego tutaj, moi drodzy? Przyniosłem ją w to miejsce. Jak wiecie, tu mam teraz kury nioski, ale ona sobie tutaj ma osobny azyl w tym miejscu właśnie. Kury nioski tu są, tam, a ona ma tutaj. I one tutaj lubiły to miejsce, żeby składać w ogóle te jajeczka, także ona jest tu jakoś Udomowiona, ale o tym za chwilkę. No i moi drodzy, tu ją przyniosłem, także przeniesienie było najcięższe, bo gąskę musiałem wziąć pod pachę, bo nie dała sobie, żeby kurczę pójść w tym kartonie. Nie. Maluchy musiały pójść w kartonie, ona musiała pójść jakby pod moją pachą. No ale okej, przyszła i teraz, moi drodzy, bierzemy się za to, żeby jej tu naścielić więcej tego. I w ogóle myślę, żeby tu dać w ogóle jej taką deskę, żeby ta cała słoma nie uciekała. Także coś wymyślimy. No i trzeba jej tutaj zabezpieczyć, także działamy. No a ja oczywiście będę wam cały czas pokazywał maluchy, ale nie wiem, czy tego jednego nie muszę wziąć do domu, bo boję się o niego, że one są, tamte dwa są mocniejsze, a ten jakby coś, kurczę, słabszy i taki przygniecioną nóżkę ma jakby niedokrwioną, także wolę go wziąć i, moi drodzy, wziąć go do domu, na pewno będzie miał lepiej. Damy go nie do inkubatora przesada, ale pod tą sztuczną kwokę i, moi drodzy, będziemy się nim opiekować, że miał ciepełko. Także działamy, ja jej zrobię tutaj gniazdo na początek. Robimy. No dobrze, także moi drodzy, mają tutaj maluchy gniazdko. O, tutaj ładnie widzicie zbite. Ona niech tam sobie je usiądzie na nie, żeby je grzać ładnie. One potrzebują grzania, ale wiecie co? Tego malucha muszę wziąć do domu i muszę się nim zaopiekować. Także trzeba działać i no, bierzemy tamten karton jednak i widzimy się, moi drodzy, zaraz, bo on jest słabiutki, go trzeba, można go dać, znaczy wiadomo, damy go, ale muszę go skontrolować w domu, bo widziałem, że on tam nie jest w najlepszym stanie, także No, trzeba je wziąć, widzicie. Jemu zimno jest, on się trzęsie, nie ma siły, żeby wejść pod nią. Ma przymrużone oczka, o widzicie, tak nie ma totalnie siły. Widzicie? Także moi drodzy, trzeba go wziąć. Tamta dwójka da radę i zastanawiam się, czy nie wziąć tego kurczę, bo jak one tam wejdą za to, to może być problem. A tak to będzie lepiej. Dobra, trzeba działać, bierzemy go, moi drodzy, i widzimy się za chwileczkę. No a moi drodzy, gąską zaopiekowaliśmy się i przyniosłem ją tutaj w tym starym tutaj, co się kluły w sumie, tylko dałem nową słomę. No i ona tam jest sobie pod spodem, także trochę wam pokażę, o. No jak widzicie, ona się trzęsie. Ona jest w słabym stanie, także nie wiem, czy może była poza gniazdem, troszkę w nocy zapewne. I <clears throat> jest trochę wyziębiona, ale damy radę, uratujemy ją, także miejmy nadzieję, że wszystko będzie ok. No i 3 takie gąseczki będziemy mieć, także cieszę się bardzo. No i moi drodzy, czekamy, bo tutaj mamy, widzicie, nowego obywatela, a tutaj czekamy na jajeczka, bo mamy ich też sporo, także tak to wygląda, a gąska tutaj się grzeje. Także zaraz damy też jej wodę i ugotujemy jajeczka. Wszyscy głodni, każdy mnie męczy. No i przyszły kaczuchy. Co chcecie? Jedzonka. Oj, Niluś, ojeju, Nilson. Co ty tu robisz? Kowcia jeszcze. No chcą jedzonko, także dajemy im. Tylko gdzie mam... A, tutaj. Okej, dostaną zaraz. Co? No chodźcie do mnie, chodźcie. Chodźcie, chodźcie. Nie wszystkie mają dostęp. Czekajcie, no sypnę wam tutaj, sypnę. Jeszcze tu w drugie miejsce, żeby było. O, zjedźcie sobie spokojnie. A ja, moi drodzy, jeszcze idę do tych małych gąsek dwóch. Ojeju, pobrudziły mnie tu ekran. No, także moi drodzy, tak to wygląda. Jeszcze sileczki trzeba puścić, ale sileczki dzisiaj puścimy sobie na całość. Niech sobie chodzą, niech trawkę sobie jedzą. No. Także otwieramy je i tutaj pięknie. A tu co się stało? Jakieś wichury? No. O proszę, jak ładnie jajeczkami nasypane. I patrzcie, on poleci. No, no i jak zawsze. Jak nienormalne. No, także moi drodzy, mamy tak, tutaj dwa jajeczka. Tak, tutaj dwa, tu 0 i tam 0, czyli 4 jajeczka już mamy. Czekajcie. No, myślałem, że coś tam jest. 4 jajeczka, jedzonko i wodę mają. Wychodzą sobie, widzicie, kowcia tutaj Zdziwiona po ostatnim razie, jak sileczka utknęła pod wiadrem. Także tak to wygląda. Ja zamknę tutaj, żeby one mi tu nie łaziły przez przedsionek. No i moi drodzy, lecimy do gąsek, żeby dać im jedzonko. Miejmy nadzieję, że posmakują. Moi drodzy, śmieszna sytuacja. Wiecie, jak koguty gonią kury, silki na przykład, ale tam mam dużo kogutów, więc to się często dzieje. No i tam goni, goni jedną kurę i Kofi tak stoi i tak patrzy. Taka zdziwiona, co to się dzieje? Czy one tam się biją, czy co? No i patrzy, ten kogut goni drugiego koguta, już Kofi chciała tam wkroczyć, żeby je rozłączyć, ale ona naprawdę jest fajnym pieskiem. No dobrze. Jesteśmy. No co? Co, maluszki? Mam dla was tutaj niespodziankę. Patrzcie. <laughs> Jak sobie ładnie zje z rączki. Kowcia tu też przyszła. Obserwuje maluchy. Ona jest fajna, bo ona tak nie tam na siłę, żeby się pchać. Ona sobie zobaczy, zaraz pójdzie, o widzicie, tam sobie powącha. O, patrzcie, no i ona pójdzie, ona sobie tam na spokojnie. Też utrzymuje dystans, co jest ważne. No maluchy, wy nie chcecie? Wy na jajeczko czekacie, co? Na jajeczko czekacie. Ja tu chciałbym... O, Kowcia tutaj. Ty jeszcze chcesz, co? Co, Kowcia? No co? Fe nie wolno, Kofi, fe. Fe. No, tam to nic nie dało, bo i tak wszystko w słomę pójdzie. Ale moi drodzy, w razie czego tu im sypnę. Ona sobie to znajdzie. A tak to zostawimy to tutaj i przyjdziemy zaraz. Także lecimy od nich, nie przeszkadzamy im, niech one tam się grzeją przy niej. I zaraz też przyjdziemy z jajeczkiem. No, a zastanawiam się, czy te kurki otworzyć. Otworzę je chyba. No nie, kurki. Trzeba przyjść się nakarmić i moi drodzy, trzeba je otworzyć. No otworzę je. Niech sobie lecą. Dzisiaj możemy je otworzyć. Kofi, chodź tu. Chodź tu, Kofi. Chodź tu. Chodź. No, także moi drodzy, otwieramy, tylko w ten czas tu trzeba zamknąć i kaczki nie będą miały dostępu do stawiku, tylko do rzeczki. Także zamykamy. Ok. No a rzeczka wygląda w taki sposób, także Też nie będą miały źle. Takie źródełko tu leci. Tu mają takie głębsze. Także poradzę sobie. Chyba że nie przedostaną się tam. Już są za duże już są. No. Także ja gotuję jajeczko i widzimy się u tej w domku. Też tą paszę wezmę trochę do domu. Dzisiaj też chciałem trochę nioski przetrzymać, bo ostatnio, w sensie nie, że jajka na wybiegu są, ale miałem podejrzenie, także wolałem je zostawić. Nic się nie stanie, także bierzemy je, otwieramy. O, one tutaj trzeba podłączyć. Oj. I to się zaraz samo otworzy, także jest ok. No i moi drodzy, wychodzimy. Na spokojnie, żeby ich tutaj nie denerwować. Wyłazimy powolutku. No okej. Dobra. I tu oczywiście na kratkę, niech się im wietrzy. Tu łańcuszek taki zrobiłem. O. Dobrze. No. A moi drodzy, ja jeszcze... A, jeszcze Ewera muszę nakarmić i biorę wkrętarkę i biorę wiertło, bo chcę nawiercić takie niewielkie dziurki w inkubatorze, żeby służyły za wentylację, bo mam za dużą wilgotność, a nie chcę tych szparek kombinować, chcę to zrobić, uregulować dziurkami, a w razie czego zakleję te dziurki taśmą, te niepotrzebne i będzie, myślę, fajna wentylacja, także trzeba to jakoś ustabilizować, tylko zastanawiam się, jakie dziurki. No w sumie takie wiertełko mogę wziąć, nie? Nic się nie stanie, jak będzie takie. O. Takie jest ok. Nie jest za duże. Jest małe. Także bierzemy to i idziemy nawiercać. Także moi drodzy, zrobiłem tutaj takie, widzicie, dziureczki, ale nie wiem, czy one za dużo dają, bo widzicie, cały czas jest tutaj temperatura jest ok, ale mamy wilgotność 70%. Także jest to za dużo i chcę to zmniejszyć właśnie tymi dziurkami. No i właśnie próbuję to zrobić, coraz więcej nawiercam i tak powoli jakoś to idzie, także próby próbami i dojdziemy do idealnego tutaj poziomu wilgotności, także polecam Wam też taki mały wskaźniczek wilgotności i temperaturę, bo to co tutaj to nie zawsze się zgadza. Patrzcie, tu mamy niby 55, a tu mamy 70. Chociaż czekajcie, w sumie czujka jest, nie wiem gdzie jest ta czujka od termometr, czujka jest na pewno gdzieś tam, ale damy, zobaczymy ile tu będzie tej wilgotności. Może się zgadza, tylko w niektórych miejscach jest tak. Niby spada, ale cały czas chyba będzie tak dużo. Zastanawiam się, czy tu nie zrobić czterech dziurek, ale nie wiem, czy to nie będzie za dużo i nie będzie gdzieś się wychładzał. No ale dobrze. Jesteśmy u gąski, także moi drodzy, skontrolujemy. Ma tutaj mega cieplutko.
Patrzcie, doszła do siebie ładnie, doszła. Będzie mogła, coś czuję, patrzcie, widzicie, o tym mówiłem, ona ma tu jakby takie, widzicie, nie? Takie kurcze coś, miejmy nadzieję, że wszystko będzie ok. Tu tak samo ma tutaj, o, jakby jej się coś kurcze stało. No ale dobrze, moi drodzy. Ja mam tutaj jajeczko, ok. I miejmy nadzieję, że ona sobie coś zje. Patrzcie. No proszę. Proszę. No. Nie chcę chyba. A w razie czego jej zostawimy. Może akurat sobie coś zje. No i moi drodzy, tak to wygląda, widzicie, także gąska, no tak, już dajemy. Zimno jej, niech się grzeje tutaj. No, także sztuczna kwoka nad nią czuwa, widzicie, ładnie sobie tu jest. A my mamy jeszcze jajeczko i te jajeczko pójdziemy chyba dać, w sensie nic nie zjedzą prawie pewnie, ale damy tym właśnie dwóm gąskom w kurniku. Także lecimy i dajemy im to jajeczko. Także moi drodzy, idziemy sprawdzić, jak tutaj ta gąska. I powiem wam, Niluś chyba tu śpi u kur. Tak przynajmniej go widziałem, że tu był. O, patrzcie, jest gamoń mały. On tu przyszedł, bo on się boi burzy i nie wiem, tu przyszedł, tu się czuje bezpiecznie czy co, bo ja tu byłem i w ten czas on przyszedł, także on po prostu idzie tam, gdzie ja jestem. Patrzcie, tutaj się położył, nie widzicie tego? Kury na grzędach, także tak to widzicie wygląda. Moi drodzy, jesteśmy u tych dzióbków małych. No i co, jak ty nim się opiekujesz, jak on się trzęsie, widzisz? Także próbujemy je nakarmić. Patrzcie. Gąska, co ty tak. Niech sobie zjedzą. Chociaż one mogą być jeszcze niegłodne w sumie. Bo one są świeżutkie, one mają... No mają, kurczę, te 30 parę godzin. Ale jeszcze widocznie nie ten czas. Także może im tu zostawimy. Jakby coś chciały się najeść czy coś, to mają tutaj. Sobie wygrzebią. O, dobra. No, także tak to, moi drodzy, wygląda. Gąska, widzicie, sięga tu po to. No i jeszcze trzeba wodę załatwić, wodę z czegoś niskiego, żeby kaczuchy mogły pić. Także widzicie, gąska ślicznie się nimi opiekuje. O, tylko ten mały, nie wiem, czy on nie chce tu iść, czy co. Niech on idzie tam. Także też damy tego trzeciego. Tylko jeszcze chcę trochę poczekać, wiecie? Niech on tam się ogrzeje, bo tutaj widzicie, one wychodzą, nie wychodzą, także tak to wygląda. No i tak widzicie, to jest, nie? Maluszki. Także moi drodzy, pierwsze moje malutkie gąski. Tak pięknie wyglądają. Mamusia fajna, chociaż taka, nie wiem, jakby o nie nie dbała za bardzo. No dalej, na dół idź.
Im jest zimno chyba. No nie wiem. Już ona się nimi zaopiekuje. Dobrze, także to jajeczko, moi drodzy, idziemy. Ciekawy jestem, bo teraz zaraz żniwa będą. Także ciekawy jestem, jakie te ceny tej pszenicy będą, czy trochę spadną, czy nie. Bo w ten czas myślę nad zakupem trochę tam chociaż większej ilości i zrobić sobie zapasik. Poza tym jeszcze muszę uzupełnić strych słomą, jeszcze siano także kupić, także mamy trochę do zrobienia zakupów. No i tak to widzicie wygląda, małe gąski. Cieszę się bardzo. Także moi drodzy, jesteśmy u gąski, jak widzicie. No i co? I gdzie ona ma tego jednego, gdzie drugiego małego? O, żeby one na pewno nie było im zimno, bo żeby się nie wyziębiły. O, tak jest, widzicie, fajnie. Teraz są wszystkie pod nią na pewno. No i tak to, moi drodzy, wygląda, widzicie. Pierwsze lęgi, ja jestem bardzo zadowolony. Tatuś, także tatuś jest zadowolony, cieszy mnie to. No i co? Widzimy się w kolejnym odcinku. W kolejnym odcinku zobaczycie już karmienie. Na pewno będą głodne, także zobaczymy. No i moi drodzy, zobaczymy też jak z trzecią gąską, bo ma się źle. Nie wiem, może coś zostało uszkodzone w jej wnętrznościach. Niby było już dobrze, się pogorszyło, także zobaczymy, moi drodzy, do jutra. Jeszcze noc nas czeka, ona jest grzana, ją poiłem, jeść za bardzo nie chcę, ale no robię co w mojej mocy i zobaczymy, moi drodzy, także zobaczymy. Tutaj mamy dwie, tam mamy jedną. Trzymajcie kciuki, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Łapa, subik, komentarz. Do następnego. Siemaneczko. Cześć wam.